Elo, elo, witam was bardzo serdecznie w tym odcinku na kanale. Dzisiaj sobie lecimy z kolejnym odcineczkiem z kampanii, będziemy sobie dalej przechodzić. Jeżeli się wam spodoba, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, jak i również lajkacza na kanale, mnie to bardzo wspiera w tworzeniu kolejnych filmów dla was, a ja nie będę tutaj przedłużał i jedziemy. Mamy teraz, skończyliśmy Resistance, teraz mamy Pirate, Defend the Queen, czy dobrze przeczytałem? Chyba tak, jak się nie mylę. Chyba dobrze. E, aha, tak, dobrze przeczytałem. E, dobra, no to tak, e, na starcie, no to zrobimy tak w sumie. Może trochę bliżej. O, jeden, dwa, dwa T zrobimy, łosie, czy jak się to tam nazywa. Jednego Zeusa bym tutaj dał gdzieś. Jakichś tarczowników. I jednego hoplitę, dobra, okej, niech będzie. Spróbujemy w takim razie to zrobić. Dobra. Mm. Hmm. No ten mamut sobie nie, bardzo słabiutko radził tam. Dobra, mamuty to jednak syf, okej. No to tak, Da Vinci Tank oczywiście na starcie, no i dałbym jeszcze tutaj takie coś jak... Hmm, co tu jeszcze się może nadać w sumie? O, Ice, albo nie. O, Brawlerów sobie damy. Dobra. Dobra. Dawaj ją tymi kulami, dobrze. No, nice. Dobra, nie żyje, wygraliśmy. No i patrzcie, no i się czołgu nie spodziewali, no i easy gaming, tak się to nazywa, no. No i proste. Dobra, mamy teraz tych Paukersonów, no to z nimi będziemy jechać krótko. Yy, no i na nich w sumie jedne, jedną Queen użyjemy i jeszcze do tego yy, tutaj dwóch, yy, no bo nie, albo w, nie, dobra, nie, ich nie. Czterech takich, dobra, go. Dobra. Dawaj, de księżniczko, no dostałaś pięć kamieni, a to nieważne, dawaj, pokonuj ich. No i łatwo, no i co teraz? <laughs> O, po plecach. O, o jaki unik fajny. Patrz, teraz będzie takie podejście. Myk. Myk cię szablą. Teraz ciebie, pff, patrz, mózg przetnę. Pff. Myk. No i łatwiutko, jednak skopa. Kop był lepszą opcją. Dobra, kolejnych lamusów. No to jedziemy jeszcze raz tak samo. Tutaj to i do tego jeszcze hop, hop. Dobra.
Okej. Żadna włócznia chyba nie trafiła. Dobra, zabijaj go. Co ty robisz? Ty idź na tamtych lamusów, bo oni cię zaraz zawłóczniują. No, bierz ich, myk. Dobra, jeden, dwóch leży, trzech leży. Czterech skopa, myk, teraz bomby, wsiu. No i ostatni. No skopa, myk, teraz tego myk też skopa musimy. Pół, ale dostał w banie. No i został ostatni, no i... No i wpadł w bomby, no i proste, no i łatwiutko, no. Co ja mam powiedzieć? Dobra. Mamy tu tak, no to damy tego typiarza, albo nie, bo on ma kruki. Oj, oj. Dobra, na pewno jeden bombiarz. Tutaj bym dał trzech takich, którzy by chronili. W sumie ten typiarz nie jest złym pomysłem, ba. Dobra. Może tutaj jakiegoś jeszcze, żeby kruk go zabił, jeżeli by ten. Dobra. Mm. Te kruki dużo obrażeń zdają. Ty byś go zabił w końcu, dobrze. Dawaj, dwóch typiarzy tu masz. Dawaj jeszcze jeden. Nie, kruki wypuszcza. God damn it. No właśnie z tym będzie problem, bo ten... No chyba, że... Chyba, że tak zrobimy. Dobra. E, damy hop, hop. Tutaj dwóch. Tutaj jakieś siedmiu takich typiarzy, dobra. Jak tyś nie trafił tym działem? Dobra, leżysz. <laughs> Ale kruka rozwaliłem. Dawaj mi to. Piu! Leżysz. No ale ja nie chcę leżeć, halo. Proszę mnie zostawić. Dobra, nie zostały mi tylko dwa lamusy, których zaraz wyjaśnimy. No, został mi ostatni. Z widłami na mnie idzie. Chyba po moim trupie! No i łatwo. No i co to jest za giereczka, no. Przepaństwa. Dobra, Piratę Queen damy sobie może. E, I damy sobie tych. Oni są nawet troszeczkę fajni w sumie. Coś tam zadają, nie? Ci z siekierą, tym ostrzem też już nie mało zadają.
No ale królowa jest o wiele lepsza niż tu jakieś badziewie. No i dwóch typiarzy zostało z widłami. No, dziękuję bardzo. Prosta giereczka po raz trzydziesty drugi. Dobra, mamy teraz tak, y, trzech typiarzy na starcie, dwóch y, tych magowych typiarzy, tak samo i łuczników. Dobra, no to myk, tutaj y, dajemy tą typiarkę. Do tego za nią dajemy dwóch takich, co będą bomby rzucać i jednego tutaj tego, żeby był tutaj na wymianę, nie? O. Jak oni żyją? To jest upośledzone, bo oni się leczą. O, ten se skacze w ogóle jak na jumbuście leci. Ajaj. Może nie wypadł, bo jeden już nie żyje. Nie, przegra to. Dobra, zabiła go, ale zostali tam łucznicy i oni to... Wiedziałem właśnie, że łuczni-, łucznicy ją dobiją. No to nie wiem, jak to rozegrać. E, ale bym zrobił tak. Trzy kanony. <laughs> Nie wiem, czy to... <laughs> Ale oni mają łuczników. Ajaj, no właśnie. Dobra, to damy tutaj jednego. Dobra, została nam ostatnia grupka. Dobra, ostatni. Ostatni, dobra, łatwo. Myk. No. <laughs> No i armatki dały radę jednak. Dały radę. A się nie spodziewałem. Byłem przekonany, że na pewno nie dadzą rady. No, co to jest? Trzech króli mam pokonać? Trzy armaty <laughs> V S trzech króli? Czy co? Dobra, to tak. Tutaj bym dał po tej stronie pirat, albo nie, ona dostanie od razu. Tutaj bym dał jakiś tych typiarzy. Ją gdzieś trochę dalej. A ona pójdzie tutaj. No to tak, no to damy tutaj jakiś typiarzy też, ale trochę dalej, żeby czas był. Tak o. I po tej stronie bym dał jednego tego. Tutaj typiarzy. Dobra, tak go spróbujemy. Dobra, rozwaloni łucznicy. Tamci łucznicy będą problemem. Niemałym. Jak tam spróbuję ściągnąć. A w ogóle to jeszcze żyje. Dobra, leży. Łucznicy pozostali tylko. Dobra, łatwiutko.
Co ty zrobiłeś? Coś ty zrobił? Do królowej strzelać? No i proste. No i też łatwiutko. Dobra, co my mamy dalej? E, to tak, mamy agresywnych tarczowników i tych z dzidami. No to na to nie będzie raczej żadnego problemu, żeby to pokonać. Wystarczy dać tutaj Piratę Queen. E, oczywiście i w sumie... Hmm. W sumie no to jest dobry pomysł, tylko tutaj bym jeszcze dał jakieś dwa kanony trochę, żeby one strzelały. E, jakiś tutaj dwóch typiarzy. Dobra, tak go spróbujemy. Dobra. Dobra, dostał. Jak on żyje, ten dzik jeszcze? Minotaur. Dobra, nie żyje już Minotaur. Tylko że te węże żyją. Co ten wąż? Dobra, nie żyje. Dobra. Okej, no i prosto. No i ostatni shot. Uuu. O, ale <laughs> dostał tą bułę. <laughs> Ładnie to wyglądało. Dobra. E, to tak, bym tutaj na, na samym przodzie dał oczywiście armatki, no mogą być dwie. Dałbym tutaj również e, trochę tych typiarzy, tutaj rozsadziłbym ich trochę. Za nimi od razu Piratę Queen, żeby ona się na Zeusa, jak oni się tutaj powybijają. Tutaj jeszcze kilka może, dobra, tego. E, z tej strony mamy dwie balisty, oj, oj, oj. Dwie balisty to trzeba będzie szybciutko ściągnąć, to damy jeszcze jedno działko może. No i tutaj bym dał tak, po jednym takim. I stąd dwóch usunął jakiś tego i tego, żeby tutaj balista w nich strzeliła. Dobra, okej, tego spróbujemy. Dobra. Co tu? Kanon? Nie no, ty nie trafiłeś jeszcze. Zeus żyje. Czemu on żyje? Ja nie wierzę. Dobra, już nie żyje. Teraz tylko balisty zostały. No to chyba ich pokonam. Tak mi się zdaje. Dobra, leży balista jedna. Jeszcze jedna. Hop! Dobra. No i działeczko wygrane. Dobra, wygraliśmy. Okej, teraz mamy wikingów. No to co? Na wikingów bierzemy tak. Królową jedną, królową numer dwa. Jeszcze bym wziął tutaj tego typiarza. W sumie. Tak bym zrobił. Dobra. Zostaw mnie! Uczepił się mnie! Dobra, uderzyłem tego chłopa. Dobra, wygramy to.
No, no co, zabijcie tą Walkirię. No, dziękuję. Już myślałem, że ta Walkiria coś zrobi. To bym się śmiał. Dobra, jesteśmy... O, pierwszy raz na Viking Sandbo- Sandboxie tutaj mamy bramę. No, fajnie, fajnie. Dobra, mamy tutaj strzałeczkę z wikingów, tak? No to zrobimy coś takiego. Weźmiemy sobie kapitana jednego, e, jedną piratę Queen i po tamtej stronie bym wziął jeszcze jednego tutaj, albo nie, w sumie, o, tych bym wziął. Dobra, git. Siema. Co? Co się stało? Aha. Dobra, jeden, drugi wykopany. Dobra, teraz się zawrócić tylko. Dobra, chodźcie tu. Gdzie ty strzelasz, chłopie? Dobra, idę po was. Macie deda, chłopcy. Dobra, myk ci, fu. Sru, sru, myk. Myk. No, duś się, duś. Ty... No. No ja byłem sam tym jeszcze, byłem ostatni, a to dziwne. No bo jeżeli bym nie, nie był, to myśmy to przegrali, jak nic. Dobra. E, tutaj mamy co? Monkey Kinga. No Monkey Kinga to ja jednym shotem z kanona chyba ściągnę, jakbyś jak, albo nie, dwoma w sumie. No to dam dwa kanony. Ale tak i tak, dwa kanony w tym miejscu to jest dobra sprawa. E, na pewno jedną Piratę Queen, która będzie trzymała ogólnie tutaj wszystko. By ta, dał tych trochę, no to już dobra opcja. Teraz tylko w Monkey Kinga trafić. Dobra, dostał. On już dead na strzała, aha, no to nieźle. Ale ci są mocni, czemu oni są tak, tak mocni, halo? Czemu oni są tak mocni ci Monkowie, co jest? Dobra, jeden ninja leży. Dobra, dostał w banie. No i łatwiutko, no. Oj, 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 to już jest, będzie the hardcore. Dobra, jeden, dwa, trzy, albo nie, ooo. No to tak, jeden, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I tutaj gdzieś bym jeszcze w której stronie jest pod... No w sumie to jest to samo, ale tutaj ona sobie z nimi poradzi, więc... Ale dobra, jednego tu damy. Jednego damy tutaj jej też do pomocy, dobra. Tak go zrobimy. Zobaczymy, kto to wygra.
Dobra, dawaj go, dawaj go. Dobrze dostał. No, skopa go. Dobra. Wracaj się teraz i, no i, no i wygrane, no. No i chodź tu. Jestem takim jakimś majtkiem, ale cię dorąbię. No i łatwiutko. Victory. Dobra, co my tu mamy? O, nowa mapencja tak samo. Również mamy tutaj e, jakąś mapkę. Ona się dokładniej nazywa. E, nie wiem, tutaj to jest Resistance chyba mapa taka. Dobra. Hop, jeden. I do tego bym coś tutaj dodał, no bo są jeżdżące konie oczywiście. Tutaj bym dał trochę tego, żeby one nie wjechały od razu w główną postać. No i chyba to przegram. No patrzcie, co oni robią. Co jest? Ona umrze. Albo nie. Dojadę tam do nich. Dobra. Koniec śmieszkowania. Żegnam. Powiedziałem coś. No co ty robisz? Dobra, leżysz. Żegnam, powiedziałem. Żegnajcie. No i w pięknym stylu, no. No, no i dziękuję. Każdą giereczkę teraz wygrywam już. Teraz się odpaliłem. Dobra. No to tak, myk, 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 myk. Damy tych tutaj na starcie. Tutaj coś jeszcze jest. Muski, muskietezy. Ojej, oj, dobra. To tak zrobimy. Czemu halabardy tu są? Oni są za mocni. No. Dobra. No zabij go. Dobra. Go to muszkieterzy. O nie, oni są mocni i to mocno. Będę chyba musiał ich na daleko jakoś roztegować. Ajaj. No niestety, nie, nie miałem co zrobić. Szczerze, dobra. Tak go spróbujemy.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Ajajaj. Raz, dwa, trzy. Coś takiego? Wątpię, że to wygram, ale spróbuję. Tych muszkieterów muszę rozwalić. O, może się uda w sumie. Tylko ci muszkieterzy... Dobra, dostał. W ostatnią sekundę. Dobra, zostali dw- zostało dwóch muszkieterów. Co? Kto jeszcze żyje? No tutaj jeszcze, jak się zesrałem, już myślałem, że jacyś jeszcze inni. Dobra. O, The Pirate Campaign. No i wygraliśmy piracką kampanię. E, dobra. No to z kolejną kampanią lecimy jeszcze trochę w sumie chyba. Dobra, polecimy jeszcze chwilę. Mamy nową kampanię Spoki, ale fajna mapencja tutaj się zapowiada. Mamy kampanię Spoki, możemy wszystkiego używać. No to prze państwa, no to Jouster oczywiście, no i fencerów może jakiś, dobra. Dobra. Co to jest jak dla mnie? Proszę się nie blokować o to. No i rozduszony są te kotlety jakieś. Dobra, patrzcie, co on robi z nimi. Nie wypadnij tylko ty. Ja. Dobra, bierzcie go. Dobra, jak go rozmiażyli, to nic po nim nie pozostało chyba. Dobra, łatwiutko to będzie zrobione zaraz. No i patrzcie to. Nic nie zrobią temu czołgowi. Pa, płonący czołg. A jednak mu coś zrobili, dobra. Um. A w sumie tych bym dał. Tarczowników. No. Bym zrobił tak. Takie coś bym zrobił. Coś tu na środku jakiegoś dwóch hoplitów. Coś... O, dobra, idealnie. Dobra, go. Dobra, chodźcie tu. Jak wy żyjecie? Nie wiem, nie wiem.
Przecież nie ginie na strzała? Od kiedy kościotrupy na strzała nie giną? Na dwa. Dobra. Okej. O nie. Dobra. To tak tego nie zrobimy. W sumie jestem łomny. Jak ja mam dostęp do Zeusa chyba, nie? Tak, no to pozdro. Który wszystko zmiecie stąd chyba, mi się tak zdaje. A czemu oni tak szybko zginęli? Dobra, to jednego Zeusa damy. I coś się jeszcze ogarnie. Jeden Zeus tutaj poleci po tej stronie, żeby wszystko wyniszczył. A z tamtej strony e, w sumie zrobiłbym tak. Dobra, takie coś. I z tej strony jeszcze Walkirię bym dał z tamtej. O, to jest mega dobry pomysł. Tylko że trochę dalej, żeby oni ich nie strzeleli pierwsze. Dobra, i tutaj jakichś brawlerów jeszcze, którzy coś pomogą. Dobra. Dobra, wygraliśmy giereczkę. No i dobra, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli dotrwaliście do końca, subskrybujcie, lajkujcie. No i chyba o to chodzi. Trzymajcie się do następnych i elo elo. Żegnam.